Uduś mnie. Już mnie masz. A nie. A.
W miarę od początku, żeby przybliżyć jakby całą ideę, no to nie sposób chyba zacząć inaczej, jak po prostu opisać miejsce, w którym jesteśmy i klub, w którym trenujemy, czyli Akademię Gorila,
Trenuję w Academia Gorila.
In Academia Gorila.
Trenuję w Akademii Gorila.
Academia Gorila.
która powstała w 2012 roku, jak te setki, tysiące innych klubów w Polsce, po prostu miejsce, gdzie trenuje się jiu-jitsu, gdzie trenuje się też inne sporty walki.
Dobra, dzięki. Do widzenia, witam wszystkich. Biegamy sobie dookoła.
Miałem grupę bardzo fajnych gdzieś tam chłopaków na całkiem przyzwoitym poziomie, którzy chcieli trenować. To była taka pierwsza idea, żeby coś spróbować, podejść do tego bardziej poważnie. Pamiętam jak dziś, że zrobiliśmy sobie takie zebranie przed treningiem, porozmawialiśmy i pamiętam, że słowa, których użyłem, to było: dawajcie, spróbujemy się pobawić w zawodowców. Naszym najbliższym spójnym celem są Mistrzostwa Europy.
To, czym się zajmiemy generalnie w tym tygodniu, będzie walka bez połączenia, czyli otwarta garda, jedna osoba na tyłku, druga osoba na górze. Pracę sobie zrobimy zarówno te osoby z góry, jak i z dołu. Ok, jestem na jednym pośladzie, żeby w razie co wstać albo wejść po nogi. Cały czas go mam przed sobą, na sygnał hop, ładuję się po jedną nogę, okay? Do resela. Dobra, to dawajcie w parki w takim razie. I hop! I hop!
Pierwszy skład tej grupy to byli ludzie, że tak powiem eufemistycznie, zaawansowani wiekiem. Chłopaki, którzy już trenowali z czasem bardzo długo, czyli na poziomie byli bardzo fajnym. Natomiast no, nie nazwałbym ich, nie wiem, prospektami i przyszłymi mistrzami świata, prawda? Także robiliśmy to bardziej dla siebie. Natomiast cały projekt dostarczył nam mnóstwo satysfakcji, no i były bardzo dobre wyniki.
Zmęczyłeś się? Rzeźko jest po prostu.
Krok po kroku, no nagle zaczęli się dorastać nasi wychowankowie. Warszawa ma też ten duży plus, że jest miastem napływowym, tak? Także bardzo dużo osób nie tylko z Polski, ale i z zagranicy przyjeżdża tutaj. Udało się ściągnąć Pawła Jaworskiego, udało się ściągnąć Nikitę. Jakby obydwaj w momencie dołączenia teamu mieli 19 lat. Ludzie z innych klubów, gdzie po prostu zaczynali, ale no tutaj tak naprawdę dopiero dorastali i robili się coraz lepsi, tak? Także nie wiem, Teresa Vlad w tym momencie średnia wieku już jest bardzo niska.
Raz, dwa, trzy.
Jestem święcie przekonany, że co najmniej 5 osób, 6 z mojej grupy, ze względu na swój wiek i obecny poziom zaawansowania, to są materiały na Mistrzów Świata.
Już nie dusi? Zrób to, kort. Uduś mnie. Już mnie masz. A nie. A.
Mokry Willy.
Like instead of connecting with a conventional triangle, you can turn here
Ah, shit.
and close it like this.
Oh, nice. Okay, I know what you mean. Yeah. Now I see it.
Staramy się po prostu w miarę naszych możliwości stworzyć team, grupę, która będzie tak profesjonalna, jak się tylko da i no, będzie po prostu sięgać po cele najwyższe.